Pytanie. Jaka jest różnica między pomazaniem a zapieczętowaniem w następującym wyjątku z Pisma Świętego? Który nas utwierdza z wami w Chrystusie i który nas pomazał, Bóg jest, który też zapieczętował nas. Drugi list do Koryntów, pierwszy rozdział, 21-22 werset. Odpowiedź. Pomazanie jest jednym obrazem. Zwrócę waszą uwagę na obraz podany w Piśmie Świętym. Już mówiłem o Chrystusie, Jezusie jako głowie oraz Kościele, Jego ciele, a obraz ten był użyty w wypadku figuralnego kapłaństwa. Czytamy, że Aaron był kapłanem. On we własnej osobie wyobrażał Jezusa i cały Kościół, królewskie kapłaństwo. A święty olej pomazania, który został wylany na jego głowę, ściekał aż na podołek jego szat. Co to oznacza? Oznacza to pomazanie Aarona jako całości i jest to pomazanie, jak mówi apostoł, pod które wy i ja wchodzimy. Gdy przystępujemy do Chrystusa, przystępujemy do pomazania. Pomazanie to należy do całego ciała, które Bóg naprzód przewidział i przeznaczył, a gdy dochodzimy do członkostwa w tym ciele i trwamy w nim, jesteśmy członkami pomazańca i znajdujemy się pod tym pomazaniem, jak stwierdza apostoł, to pomazanie, któreście wy wzięli od niego, zostaje w was. Pierwszy list Jana, drugi rozdział, 27 werset. Zapieczętowanie jest czymś, co sięga jeszcze dalej. Apostoł mówi, zostaliście zapieczętowani Duchem Świętym i nie tylko zostaliście pomazani Duchem Świętym, lecz zostaliście zapieczętowani. Pieczętowanie w waszym, jak również w moim wypadku, ciągle się jeszcze odbywa. Co to oznacza? Jest to odbicie w nas charakteru Pana. Odciska się on na was coraz bardziej i mocniej. Jesteście pieczętowani Duchem Świętym. Jak długo będzie to trwać? Aż do dnia odkupienia. Jeżeli pozwolicie, by to odbicie było w was, będziecie się stawać coraz wierniejszym obrazem drogiego Syna Bożego i to jest warunkiem, na podstawie którego wy i ja możemy w nim mieszkać. Nie tylko otrzymujemy pomazanie na początku, ale także otrzymujemy ducha i mamy znaki uświęcenia i uczniostwa.